Jest to pierwsza edycja tego typu giełdy, czyli takich mniejszych targów pracy zakrojonych właśnie do poszczególnych kierunków naszej uczelni. Te imprezy będą się także odbywały cyklicznie. Oprócz tego już teraz zapraszamy także na targi pracy, czyli tą dużą imprezę, która się odbywa rokrocznie w marcu każdego roku. W przyszłym roku będzie 17 marca taka duża impreza. A dzisiaj gościmy prawie 20 firm, instytucje rynku pracy, a także studentów i absolwentów naszej uczelni, którzy szukają pracy. Miejmy nadzieję, że na dzisiejszej imprezie ktoś pracę dzisiaj znajdzie, będzie zadowolony i o to mniej więcej chodziło. Dzisiaj giełda pracy jakby jest organizowana pod hasłem przyjdź, zobacz, co cię czeka na rynku pracy. Więc tu można też zobaczyć, jak ma się rynek pracy, jak ma się kondycja rynku pracy tutaj naszego regionu. Więc jeszcze dzisiaj między 10 a 14 spokojnie można przyjść. Ewentualnie jak ktoś dzisiaj nie przyjdzie, to zapraszamy do Biura Karier Politechniki Koszalińskiej, ulica Rejtana 17. Tam można zawsze świeże informacje na temat ofert pracy, rynku pracy uzyskać. Zapraszamy serdecznie także na stronę internetową www.kariera.koszalin.pl.
Na naszym stoisku absolwenci, studenci oraz osoby poszukujące pracy mogą zrobić testy określające ich predyspozycje zawodowe, mogą dowiedzieć się na temat metod i form poszukiwania pracy.
Jesteśmy dzisiaj na giełdzie pracy ze stoiskiem grupy firm Made in Koszalin i prezentujemy oferty pracy z firm właśnie należących do tej inicjatywy. Między innymi oferty pracy uzdrowiska Połczyn Zdrój, hotelu Sport, firmy Mikroserwis. Made in Koszalin jest inicjatywą, która wspiera i promuje lokalne firmy. To, co w Koszalinie jest najlepsze. Chodzi nam o to, aby pokazać, że w Koszalinie są firmy, które oferują wyjątkowe usługi i oferują bardzo dobrej jakości produkty. Chcielibyśmy, aby jak najwięcej pieniędzy i zleceń zostawało tutaj właśnie w regionie, bo wspieranie lokalnych firm kreuje i miejsca pracy, i zostawia większą ilość podatków u nas w regionie. I dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj na targach. Mamy nadzieję, że studenci Politechniki Koszalińskiej znajdą właśnie zatrudnienie w firmach z Koszalina i okolic, między innymi w grupie Made in Koszalin.
Reprezentuję firmę rekrutacyjną Elan IT Resource. Zajmujemy się zatrudnianiem specjalistów w branży informatycznej i telekomunikacyjnej. Mamy stanowiska od testerów oprogramowania przez programistów, architektów, kierowników zespołów, czyli już stanowiska bardziej menedżerskie. Współpracujemy z wieloma firmami informatycznymi na terenie Polski, ale jesteśmy firmą międzynarodową, także dysponujemy dosyć dużą bazą kandydatów również właśnie z Europy. Jesteśmy na targach koszalińskich po raz pierwszy. Interesuje nas również Polska Północna, ponieważ mamy dwa oddziały swoje w Warszawie i jeden w Trójmieście. Ten w Trójmieście, z którego ja też jestem, zajmuje się właśnie Polską Północną, także Politechniką Koszalińską. Jeśli chodzi o kandydatów, to trafiają nam się tacy również, którzy właśnie kończyli tę szkołę.
No, chcesz z kimś porozmawiać tak w końcu kiedyś?
Dlaczego? No, z czystej ciekawości. Co się stanie, jeśli na przykład skończę? Czego będę mógł się spodziewać, tak? Za określony rok, dajmy na to w tym momencie, jeśli skończę. Jeśli skończę, no widzę, że ofert jest raptem jedna całkowicie gotowa w zawodzie. A resztę tutaj pokażę pan po prawej, zobaczymy, co się stanie. Zawsze jedna, jakby nie było żadnej, byłoby jeszcze gorzej, nie?
Można zacząć w sumie trzy, że niby powinno być.
A ja pamiętam. Tu jest. Nie, to nie nagrywa, to tylko.